Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym Pucharze Świata Wspierających. trzydziestego pierwszego marca, ostatni dzień marca, już w czasie letnim. Puchar Świata Wspierających za marzec. Jest ilu zawodników, bo w sumie nie policzyłem. czternastu zawodników Mistrzostwa Watykanu są tutaj wspierający, którzy wspierają za pomocą tej funkcji YouTube'a, ale również dodałem tutaj trzech wspierających, już nawet wam powiem jakich. Mister Maciejusz, Kamil oraz Tomeczek. Wysłali oni taką kwotę w donatach, za którą mogliby po prostu sobie kupić, e, zafundować tego wspierającego mm, przez YouTube'a, więc po prostu ich dodałem. No i w sumie chyba to tyle. Możemy zaczynać. Aha, nie powiem, nie powiedziałem wam na jakiej skoczni. Dzisiaj skaczemy chyba debiut tej skoczni u mnie na kanale, Alabastian. Nigdy, no nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek na niej grał, czy na live'ach, czy na odcinkach, ale taka skocznia do lotów, nisko się leci, bo sprawdzałem, także no, poszukam dobrych warunków i zaraz się widzimy już w konkursie. Są dobre warunki, mało śniegu wokół skoczni, ale jest jeszcze śnieg na skoczni, to najważniejsze. Nie powiedziałem wam jeszcze, że gramy z przelicznikami za wiatr, no ale i tak wolę mieć taki wiatr pod narty i odjęte punkty niż wiatr w plecy i punkty dodane. I mister Maciej już zaczął sto siedemdziesiąt sześć i pół metra, dosyć przeciętny skok. Ja to muszę się skupić, bo ta skocznia wcale nie należy do tych łatwych. Miłosz Wejna z drugim numerem startowym. Zobaczmy, jak sobie poradzi Miłosz. Miłosz, no dalej, dalej niż mister Maciejusz, więcej odjętych punktów, ale sto siedemdziesiąt dziewięć i pół metra. Ciężko, no ciężko powiem wam. Crispy Potato sześćdziesiąt dziewięć. Lepsze wyjście z progu niż Miłosza przed chwilą. Crispy Potato. <laughs> Jak takie skoki będą, to ja nie wiem, czy sobie tak daleko polatamy. sto osiemdziesiąt dwa i pół metra. Coraz lepiej tam idzie. Tomeczek teraz. Tomeczek i no mało odjętych punktów generalnie, trzecia pozycja, czyli ostatni nie jest. Kuba Hero, szalony Kuba Hero, on też wysłał dużo donate'ów, ale on już jako, on ma wykupionego tego wspierającego normalnego, ależ poleciał piękny skok, najlepszy dzisiaj dwieście dziewięć i pół metra, zobaczymy, które to da mu miejsce, bo jak na razie wydaje mi się, że będzie w top trzy na pewno po pierwszej serii. Harnucz. Zobaczmy. I czy złapie noszenie? Złapał w miarę niezłe noszenie pod punkt konstrukcyjny, to jest druga pozycja. No, Kuba Hero jak na razie najdalej. Teraz Mateusz Jopek. Wysokie wyjście z progu i zobaczmy, i upadek niestety, no jak ciągnąłem, ciągnąłem i niestety to jest ostatnia pozycja. Świadomski. Położył się na narty bardziej, czy złapie to noszenie? Złapał, coś tam złapał, będzie może trzecie, tak jest, niezłe miejsce. Ski Jumping Team z dziewiątym numerem startowym, ależ się po... Oj, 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 no niestety, niestety, bardzo miał mocny wiatr pod narty, dużo odjętych punktów, ale fatalne wyjście z progu. Piotrek Ruta teraz, taki niebieskawy kask, przechodzący praktycznie już w fiolet. Piotrek, oj, słaby to był skok, w ogóle nie miał warunków, praktycznie dziewiąta pozycja, przedostatnie miejsce. No i Karol, Karol, tym razem biały kask zawodnika, ale też nie ma warunków, też nie ma warunków, chyba wyłuskał Maxa z tego skoku, ale to jest dopiero ósma pozycja. No i Kamil, Kamil, drugi pod względem najbardziej szalonych ludzi na moim kanale. Oj, misklik niestety, ale i tak nie miał tego noszenia. Coś się źle dzieje, coś się złego dzieje w powietrzu. Słaby to był skok Kamila. Teraz młody typ, może ten skok będzie lepszy. Młody typ, zobaczmy, no jest niestety fatalnie. X Maciek, Kuba Hero nadal na prowadzeniu, ale to jest bardzo dziwne, coś się bardzo dziwnego dzieje w powietrzu. X Maciek też słabo, słabo miał warunki tak naprawdę, ale to jest piąta pozycja, więc bardzo dobre miejsce. No i tak się kończy pierwsza seria. Kuba Hero jako jedyny przeskoczył granicę dwusetnego metra, dwieście dziewięć i pół, ma bardzo dużą przewagę, ponad szesnastu punktów nad Harnuszem i Świadomskim. Trzy upadki, trzy upadki, ale generalnie no taka ten, ta druga część konkursu słaby poziom, tak szczerze powiedziawszy, nie było takich dobrych warunków i też wydaje mi się, że moje błędy na, na progu. Ski Jumping Team, zobaczmy, no lepszy skok już będzie, zdecydowanie lepszy widać. Ski Jumping Team ustał na szczęście, ale zobaczcie, że nie ma praktycznie dobrych, o, dobrych warunków, to jest zaledwie minus cztery punkty. No i już czwarte miejsce, czyli na pewno Ski Jumping Team na podium już nie będzie. No, ciekawe. Kamil, sto trzydzieści trzy i pół metra. Trzynasta pozycja, też mam nadzieję... Ojejciu, ależ, ależ błąd, może z F jeden skoczę. Może z F jeden skoczę, ale to nic nie dało, jeszcze upadek niestety, a warunki miał o wiele lepsze, minus dziesięć punktów aż, ale tylko sto czterdzieści jeden i pół metra z upadkiem. No fatalny występ Kamila, umówmy się. A teraz młody typ. Młody typ, młody typ, ależ się położył na narty, fatalnie, no fatalnie, co tu się dzieje, to jest wręcz niemożliwe. Piotrek Ruta, może ten skok będzie lepszy. Piotrek Ruta, Piotrek Ruta, w miarę, w miarę, w miarę sobie poradził. Co prawda krótszy niż w pierwszej serii, no ale to jest, to daje mu pierwsze miejsce na ten moment. Ciężka skocznia, naprawdę, jedna z cięższych w ogóle kiedykolwiek, jaką kiedykolwiek wziąłem, ale zobaczcie, teraz Mateusz Jopek nieźle wyszedł z tego progu i to jest dobry skok, to jest bardzo dobra próba. No też piętnaście ponad metrów bliżej w porównaniu do serii pierwszej, no ale jest pierwsze miejsce. No i Karol, sto sześćdziesiąt osiem metrów, ale on ustał ten swój, tą swoją próbę. No i Karol, to jest dobra próba, ale upadek niestety. No w pierwszej serii ustał, w drugiej serii już nie dał rady. No i prowadzi Mateusz Jopek, Karol na drugim miejscu. Mister Maciej już rozpoczynał ten konkurs, jest mniej więcej w połowie stawki.
Chociaż w tej gorszej połowie, ale zobaczcie, jak teraz poleciał! Już myślałem, że punkt konstrukcyjny będzie, no ale sto dziewięćdziesiąt jeden metrów z, z telemarkiem to jest bardzo dobra próba, no i duża przewaga nad Mateuszem Jopkiem. Tomeczek sto siedemdziesiąt dwa i pół metra w serii pierwszej, ale w drugiej serii będzie fatalnie. O rany, co to było na progu. Na szóstym miejscu po pierwszej części rywalizacji jest Miłosz Wejna. Dobre wyjście z progu Miłosza, ale nie ma warunków dobrych, chociaż złapał w miarę niezłe noszenie, nie ma dużo odjętych punktów, to jest druga pozycja. Generalnie nie było tragedii. A piąte miejsce zajmuje X Maciek. Wszystko zależy też, no może nie wszystko, ale większość zależy też od jakie warunki wylosują zawodnicy na skoczni. No i to jest odległościowo lepszy skok, ale niestety stylowo fatalny, bo nie ustał tej swojej próby. Crispy Potato sześćdziesiąt dziewięć. Dobre są teraz warunki, czyż wiatr zelżał? Wiatr zelżał, zobaczmy Crispy Potato. I zdoby, dobra próba, ale znowu upadek! Zawodnicy nie umieją lądować na tej skoczni po prostu. Świadomski, ale zobaczcie, jak wieje mu mocno pod narty, jeden dziewięć pod narty, świetne warunki do skakania, jeden siedem, jeden sześć, no już ten wiatr zelżał, ale, ale z takimi warunkami da się polecieć zdecydowanie dalej, no i zobaczcie, jak Świadomski poleciał. Dwa równe dobre skoki i podium gwarantowane. Zobaczymy, czy, które miejsce na tym podium, bo kto wie, może nawet wygra, chociaż Kuba Hero ma No miał dużą przewagę, no ale też trafił na dobre warunki. Dobry to był ten skok Kuby Hero w serii pierwszej. Harnusz teraz zobaczmy. Też dobry skok, może będzie pierwsze miejsce. Teraz tak jest, udało mu się Harnusz na prowadzeniu, ale przewaga zmalała pomiędzy Harnuszem a Świadomskim, w sensie różnica punktowa. No i Kuba Hero kończy ten konkurs. dwieście dziewięć i pół metra w serii pierwszej, no fantastyczna to była próba, najdłuższy skok jak na razie w tym, w tym odcinku. Czy ten skok będzie dłuższy? Zobaczmy, nie będzie dłuższy, ale jako jedyny chyba, zobacz, zobaczcie, znowu trafił na dobre warunki, jako jedyny dwa razy przekroczył, yy, w ogóle jako jedyny przekroczył dwusetny metr i udało mu się tutaj to zrobić dwa razy, to znaczy przekroczyć, no, no w tej drugiej serii wylądował na dwusetnym metrze, no ale sam fakt, że ma dwójkę z przodu, dwa razy, no to no, wow, no brawo dla Kuby Hero. Generalnie dużo upadków w tej drugiej serii, o wiele więcej, no dwa razy więcej niż w serii pierwszej. Skoki w serii pierwszej wydaje mi się, że były lepsze, chociaż no nie wiem, no to, to musielibyście obliczyć, zobaczyć i tak dalej, i tak dalej itd. Generalnie, chociaż w sumie no ta piątka, pierwsza piątka się poprawiła, nie, Harnusz na drugim miejscu krócej skoczył, ale sto dziewięćdziesiąt metrów to jest i tak niezła próba. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Przypominam, że każdy może zostać wspierającym, jeżeli chcecie, jeżeli, jeżeli jesteście zainteresowani, no to kliknijcie ten przycisk wesprzyj na moim kanale. Nie wiem, czy, gdzie on teraz się znajduje, bo YouTube go często zmienia, jego położenie, lokalizację, więc musicie go znaleźć, ale tam od poziomu skoczni łamacze macie właśnie taki comiesięczny Puchar Świata Wspierających i od razu mówię, że comiesięczny Puchar Świata Wspierających będzie i w kwietniu, i w maju, i w czerwcu, i w lipcu, i w sierpniu, i we wrześniu, i w październiku, i w listopadzie, i tak dalej, i tak dalej. Obiecuję, że będzie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!